Obiecałam Wam filmik z pakowaniem walizki, więc pokażę Wam, jak to wszystko, co tutaj widzicie, zmieścić się do typowej podręcznej walizki o standardowych wymiarach. Kosmetyki spakowałam do dwóch kosmetyczek. W tej różowej są takie kosmetyki do kąpieli, szampon i te sprawy. Spakowane w pojemniczki kupione w Rossmannie, specjalnie na podróż. A tutaj jest kolorówka. W zależności od tego, gdzie jedziecie, macie dwa najlepsze sposoby pakowania do wyboru. Jeżeli jedziecie gdzieś na dłużej i nie zależy Wam, żeby te ubrania były nieskazitelnie wyprasowane, najlepszym sposobem będzie złożyć je w kosteczkę w kup-, na kubki i popakować je w worki foliowe, po czym odessać powietrze odkurzaczem, tak żeby próżniowo zapakować i żeby zajęły jak najmniej miejsca. No ale wiadomo, że jeżeli jedziemy do jakiegoś hotelu, no to nie będziemy mieli tam dostępu do odkurzacza. Ja jadę tylko na tydzień, więc zapakuję się drugim sposobem. Zaraz Wam go pokażę. Wynajęliśmy pokój w Barcelonie, więc będę musiała wziąć własne ręczniki. Największy pakujemy na, sam, na samo dno walizki. W ten sposób. Płaściutko. Teraz najwięcej miejsca będzie zajmowała torba. Kładziemy ją poziomo i tutaj, jak widzicie, mamy trochę zmarnowanego miejsca, więc ja tam zamierzam upchać sandałki. O. I drugi ręcznik. Pozdrawiam sąsiadów z góry i ich wiertarkę. Balerinki złożyłam w ten sposób i związałam je gumką, ale że tam miałam w środku trochę miejsca, to postanowiłam tam poupychać jakieś rajstopki, skarpetki, nawet podkład. Także ani milimetr się nie zmarnował i wkładam je o tak. No sandałki, no sandałki są najbardziej problematyczne, więc y, właściwie to wszystko jedno, <laughs> jak je ułożymy. Będziemy musieli to jakoś upchać. Mm. Wszystkie drobne rzeczy upychamy tutaj po kącikach. Dobrym sposobem jest położenie paska na samo dno walizki, żeby później nim ścisnąć te rzeczy, ale wydaje mi się, że on jest do tego za krótki, więc po prostu to poupycham tak. Skarpetki jakieś. Tu jest biżuteria. Wszystkie rzeczy, które mają się nie pomiąć, zwijamy w ruloniki.
Potem nasze ruloniki pchamy tam, gdzie mamy wolne miejsce. Dzięki temu nasze ubrania nie będą pogniecione. O, proszę. Dwie pary spodni położyłam pod buty i trzecią obok. Zwijamy koronkowe bluzki i shorty. Ten nasz rulon doskonale zmieści się tutaj. I możemy teraz dopchać kostium kąpielowy. Świetnie. Kolorówka idzie tutaj. Okulary przeciwsłoneczne. I bluza z Choice'ów. Dwie bokserki mogą się przydać. Jeansowe shorty, chociaż tu jeszcze coś drobnego się zmieści. No, zupki chińskie mogą się przydać na czarną godzinę, a miałam je akurat w domu. W zasadzie to jestem zapakowana, ale tu jeszcze się zmieści trzeci ręcznik z Decathlonu. Może się przydać na plażę. Kosmetyczka. I zostały mi dwie sukienki i rozkloszowana spódnica. Sukienki złożyłam szwami równo, bo nie chcę, żeby się wymięły. Ich się nie da za bardzo złożyć w rulon. Więc rozkładam je równo w walizce i tak samo błękitną spódnicę. Ta walizka już parę razy była zszywana. No nic jej nie będzie. W razie gdyby coś mi się przypomniało, mam jeszcze tutaj dwie puste kieszenie. Wiele linii lotniczych pozwala na pokład zabrać damską torebkę, dlatego jeżeli coś Wam się nie zmieściło, to sprawdźcie koniecznie, czy Wasza linia lotnicza na to pozwala i możecie sobie dopakować. Ja biorę szopera z Zary, więc dużo mi się zmieści. A aparat i laptopa zapakowałam do ekotorby, którą weźmie mój Łukasz. Pamiętajcie, że największe i najcięższe ubrania nakładamy na siebie, dlatego ja jadę w dżinsach z wysokim stanem, w bluzie i w kurtce. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. No i uciekam na lotnisko. Pa!